Dzień dobry. Dzisiaj z racji takiej, że pogoda zrobiła nas trochę w konia, zdecydowaliśmy się zrobić filmik w stylu mrocznym. A pogoda tak naprawdę nie jest wcale taka zła, ale jesteśmy dzisiaj na urbexach, czyli
To, czego dawno nie było.
tak, robimy to, czego dawno nie było. I gdzie się znajdujemy? Jesteśmy w koszarach opuszczonych. Tak, bardzo opuszczonych, że tutaj jest chyba obok szkoła jazdy i generalnie coś tutaj pierdzi nam. Ale chodźcie z nami na wyprawę, poznajmy trochę historii tego miejsca. Postanowiliśmy, że sobie najpierw obejdziemy to dookoła, zobaczyć, z czym mamy do czynienia tutaj z zewnątrz. O, tutaj już widzę, że można się dostać na dach. Przypuszczam, że Konki zaraz się zainteresuje tym, ale nie wiem. Odpuścimy sobie to na razie chyba, żeby w ogóle się zorientować, jak bardzo jesteśmy tutaj chronieni. O, właśnie. Tak a propos. Jak być odpowiedzialnym, to być. Nie róbcie takich rzeczy w domu. No i ogólnie nie pochwalamy. <laughs> A i ogólnie dzisiaj nagrywamy na nowym sprzęcie. Zobaczymy, czy się jakość filmików poprawi. Magda zaopatrzyła się w nowy sprzęt nagrywający. Tutaj też jakiś budynek. Wygląda jak jakiś garażowy. Obiekt niby monitorowany, ale nic nie widać. Tutaj coś jest. Tylko pytanie co? Dobra, na razie tutaj myślę, że odpuścimy. Możemy udać się w stronę tego głównego placu. I stamtąd zaczniemy. Pan chyba zrezygnował już z jazdy motorem, więc pokręcimy się tutaj trochę. Dobra, tutaj mamy wejście takie, że tak powiem, od zaplecza. Zajrzymy sobie tutaj i sprawdzimy przy okazji, jak ten oto sprzęt nagrywa. Piwnica. W piwnicach jest zawsze najciekawiej, nie? No dobra, na razie mamy do czynienia z trollownią.
No tak, ale nie przypuszczam, żebyśmy tutaj mieli dużo więcej, bo to jest tak totalnie przy ulicy. No ale tak wyglądają od środka dawne wojskowe koszary. Przypuszczam, że tutaj mogła być jakaś ala kuchnia albo laboratorium, w którym robiono ludziom eksperymenty.
Znajdujemy się na terenie dawnej jednostki wojskowej, która została całkowicie opuszczona 31 grudnia 2010 roku. Większość zabudowań już dawno została zrównana z ziemią. Jednostka została sformowana w 1952, a w 2010 roku przeniesiona do innego miasta. Obecnie eksplorujemy to, co po niej zostało, czyli koszary z czymś na wzór klubu garnizonowego.
Nie wiem, czy to będzie widać, bo światło, jak widać, pada, ale jesteśmy w sali kinowej. Tutaj jest ekran. To była sala kinowa, o tym zdążyłem doczytać, zanim tutaj dotarliśmy. Tutaj były sobie siedzenia. Tutaj jest taka, nie wiem, ala boazeria. No niestety światło za bardzo nie pozwala, ale na szczęście mamy bez kitu lepszy sprzęt do nagrywania. Trochę lepiej sobie radzi niż ten mój stary sprzęt. No jeszcze jest kotara, tak? Dobrze to nazwę? <clears throat> I tutaj był ekran. Teraz troszeczkę światła udało się złapać. O, już straciłem. Odzyskałem. Obawiam się, że najciekawsze pomieszczenie zaliczyliśmy już na samym początku. Co? No! Do najmroczniejszych sfer wchodzimy. Wow, tu jest jeszcze niżej. Ale tu pływa wszystko, więc
Pływa?
tam się nie dostaniemy. Mówią, że w piwnicach są zawsze najciekawsze rzeczy. No ale tu też wydmuszka.
No.
Tam pewnie jest ciekawie.
Nie może to... Szkoda telefonu jakby.
No to w sumie tak chciałabym z 200 by sprzedać.
Uciekaj! Brodzik prysznicowy. O, i to ten jeden, jedyny moment, w którym widać mnie.
Co?
To ten jedyny moment, w którym mnie widać. Siusiak. O, ale teraz zobaczyłem napis. Ludzie się naprawdę starają, żeby klimat został zachowany. Słyszałaś to?
Tak, chyba jakieś duchy.
Już.
Się zostawić wszystko tak jak jest, ale tutaj <laughs> myślę, że to tak jest znaczenie. Więc
Urbex dzisiejszy ma charakter terapeutyczny. Mądrości ścienne są naprawdę na wysokim poziomie.
Zryte zoo.
Czyli dobrze mówiłem. Tutaj jest stołówka żołnierska.
No, potem przeplatankę.
Ej, ogólnie ciekawe, jak oni tutaj wchodzili do tego klubu, jak tutaj tak drzewo postawili.
pewnie dlatego
No nie? Dziwne.
musieli się na linach spuścić.
Chyba tak.
Z helikoptera.
No to mi się wydaje, że to będzie bliźniaczy budynek jak tamten.
Zombie. Tu była dyżurka jak nic.
No tak to wygląda.
Cóż można powiedzieć o tym miejscu? No generalnie nie za wiele. Wydmuszka jest gdzieniegdzie parę ciekawych rzeczy, ale na ogół no trafiliśmy znowu na puste miejsce, w którym się nie uchowało nic za bardzo. Fajna była ta sala teatralno-kinowa. No tak to pustka. Nawet nie czuć za bardzo takiej adrenaliny, nie?
W ogóle nie czuć.
No. Ale to mnie ciekawi. Tutaj sobie zajrzę na pewno. O kurna, wali takim próchnem, no. Poddasze. Z tym, że... O, no tutaj jest całkiem fajnie. Pod nogami w miarę stabilnie. Kiedyś na poddaszu znalazłem elementy umundurowania w pewnym miejscu. O, i swoją drogą chyba znalazłem. Wydaje mi się, że to jest stara bluza mundurowa. No, znalazłem artefakt. Mundur. Znaczy góra od starego munduru.
To co z niego zostało.
No.
Super.
Wgramoliliśmy się. No i co? I
Wcale nie jest tak wysoko.
taki stąd jest widok. A tam Magda. No i dobra. Tym akcentem zakończamy pobyt tutaj. Jeżeli znajdziemy coś jeszcze ciekawego, to damy o tym znać, a jeżeli nie, no to żegnamy się teraz. Także pa.